Cześć wszystkim, e, jestem Mateusz Panicz i zapraszam wszystkich na quiz. Kim jest ósmy zawodnik w drużynie? Czym może być spowodowane wykluczenie? Ile mieści stadion olimpijski? Jak nazywa się y, szef y, G K S Z? Jaki jest skrót y, od Wrocławskie Towarzystwo Sportowe? Jak nazywa się nasz kierownik drużyny? Z czego Wrocław może być znany? Jakie barwy y, ma Sparta Wrocław? Jakie są dwie pierwsze litery na tablicach rejestracyjnych y, samochodu Wrocławia?